Cześć, ja jestem Hubert Jakub i dzisiaj jesteśmy w Mastercrafcie. Jakby co to tu mam moje wszystkie światy, co były w craftingu, ale nie działają. Więc nie będę mógł zrobić, nie będę mógł grać w tamte moje stare światy, ale włączę serwer i napiszę go. Jak go podpiszę? A w ogóle nie będzie miał albo. Co? W. Dobra. Nie będzie miał nazwy. Dobra, więc mam przetrwanie. A w ogóle to mam takiego fajnego świątecznego Steve'a. Co? Wioska obok mnie jest. Zabiorę sobie krówkę. Znaczy zabiję sobie krówkę. A tam dobra. W wiosce będzie jedzenie. Nie spodziewałem się, że od razu będzie wioska. Co to są za villagerowie? Co ty jesteś? Wow! O nie. Wow, ale epicki villager. I mamy kowala. Ciekawe, co będzie. Uwaga, co będzie u kowala. Dobra, już mamy mieczyk, żelazo. Dobra. 7 obsydiana. I następny barwnik. Dobra. Więc już mamy czym się chronić. Teraz tylko potrzebny mi jest domek. Dobra, posuń się, villager. To muszę jakiś domek z łóżkiem poszukać. Gdzie będzie łóżko? Jak nie będzie tu łóżek.
Patrz!
Dobra. Leon tutaj jest obok mnie. Ktoś sobie załadował jakiegoś Minecrafta. Nie wiem jakiego. Może też będę on nagrywał.
Tam było napisane, to się nazywa Crafting and Building.
Cicho. Dobra. Nie ma tu żadnego domku z łóżkiem. Poszukam łóżka, zrobicie. W tych wioskach chyba nie ma łóżka. Bo w ogóle nie ma... Bo w ogóle nie mogę znaleźć łóżka. Dobra, więc nie wiem, gdzie będę mieszkał. Dobra, zamieszkam w tym dużym domku. A właśnie, zapomniałem skrzynki. Dobra, więc to będzie mój domek.
O nie. Dobra, więc na ten odcinek to już by było na tyle. Zostawiacie łapeczki w górę. No i pa.
Kuba.